Witam, w dzisiejszym odcinku chciałem wam przedstawić niesamowitą teorię dotyczącą miasta Częstochowy. Jak doskonale wiadomo, miasto dzieli się na kilka głównych części. Raków i Wrzosowiak, przedzielone znaną estakadą i ostatnim groszem na północy. Stradom, wielkie pole domów jednorodzinnych. Śródmieście, na którego północy znajdują się aleje oraz wielka przepotężna przeogromna jaśnie oświecona Jasna Góra Wielkiej Maryi Matki Boskiej Częstochowskiej Królowej Polski. Nad Śródmieściem znajduje się północ. Po lewej znajduje się także Lisiniec. Lecz w tej historii pominiemy Lisiniec, gdyż on próbuje tylko zmylić nas od tropu. Patrząc na miasto od góry, dostrzegamy wyraźne kontury wszystkich najważniejszych frakcji miasta. Zaznaczmy teraz po kolei wszystkie najważniejsze. Kolejno. Raków, Stradom, Śródmieście, Północ. Dostrzegamy teraz, że wyszedł nam